Dzień dobry, kochani, święta się zbliżają, ostatni dzwonek. Jak ktoś nie ma prezentu, przypominam, co roku przypominam, pomyślcie o czymś oryginalnym wcześniej, a nie w ostatniej chwili wymyślanie. Więc ja już od razu nie owijam w bawełnę. Tego typu prezenty, które są oryginalne, ładne, niepowtarzalne, niedrogie, w kolorach dopasowane do każdych możliwości, do każdego wnętrza, do każdej jasności, do każdej ciemności. I na każdą kieszeń, ponieważ nowość w tym roku, te deski do serwowania serów, do serwowania wędlin, nie wiem tam kto co z tą deską chce zrobić, ale jest to deska ładna, ozdobna, dwustronna, posiada uchwyty tutaj delikatnie robione i nowość, o której mówiłem, deska cieńsza dużo, ponieważ od tego roku te deski są wyceniane według wagi po prostu. Więc według wagi te deski się zgłasza, są zdjęcia, można sobie wybrać ze zdjęć. Jeżeli ktoś do nas napisze, to mu damy, jakie mamy aktualnie w ofercie deski ze zdjęć, albo może sobie powiedzieć, słuchajcie, weźcie mi deskę za, tam nie wiem, szukajcie mi deski kilogram, albo pół kilograma, albo kilo 20. Nie wiem, wymyślajcie sobie. Atrakcyjna forma jest, każda deseczka będzie posiadała logo oczywiście i każda deska będzie posiadała, czekajcie, tu Wam chcę pokazać, będzie posiadała sęki. O. No i warto pomyśleć o takim prezencie po prostu na święta dosyć oryginalnym, myślę. Tyle Wam mogę powiedzieć, dzwońcie i pamiętajcie, że kupicie karpia i go zjecie i nie ma, a kupicie taką deskę i ona <laughs> zostanie na wieki wieków, amen, dlatego że to nie jest sklejona deska, to jest z litego kawałka drewna. Czego i Wam serdecznie na święta życzę, żebyście taką deskę od kogoś dostali. Ode mnie możecie dostać, kierując pismo na adres, który w opisie jest, no i tam deska do Was. Możemy się wymienić po prostu na pieniądze. Deska za pieniądze. Trzymajcie się.